Siemaneczko, jestem Paryk Game, w tym odcinku jesteśmy pierwszy raz serii Lucky Block Race. Tutaj jest takie pełne urara, Lucky Bloczki, o, ciekawe, co niby panie. Na początek tego odcinka ustawiam sobie tutaj day, true, false, false, żeby było ciężej. To co, lecimy od razu. Niebieski, różowy idziemy. Dobra, tutaj jakieś bloczki. Dobra, pyk. To lecimy od razu, widzowie. Kłoniki, widzowie. Lucky Medic Name. Nie wiem, co to jest za bardzo. <gasps> Rainbow Pickaxe. Fajnie. <gasps> Poczekaj. To tak fajnie szybko kopie. Ja. <gasps> Nederytowe buty. Nederowana czapka, nederowana to. No nie, wypadło mi to. Wszystko nederytowe. Tutaj to, tutaj to. Mieczyk ostry się. Dobra, idziemy dalej od razu. Krowy. Zobacz. <gasps> To nie są krowy. A ty, koniku, co dasz? Widzę nic ciekawego. O nie. Wither. Co to jest? To jest Wither? O nie. Szybko, szybko. Nie, tu nie ma. Trolololo. Trolololo. I straciłem właśnie OP rzeczy, fajnie. A teraz się udało. O, fajnie. Co to jest? Bloki żelaza mnie tutaj atakują. A jakbym tak... W sumie... Idźmy sobie na inny tor. Wiem, że to jest taki Lucky Block Race, nie o to w tym chodzi, ale... Możesz stąd iść łaskawie. Co to jest? Ja nie chcę tego otwierać. Co jest? Fajne!
O nie! Najgorzej. Ja mam plan, widzowie. Teraz tu sobie przejdziemy. No i sobie to jeszcze raz wejdziemy, bo ja muszę zobaczyć, co tam jest, widzę. <gasps> Nie ma kilofu. <laughs> Nie. To widzę, też czekam na jakiś kilof. Błagam, kilof. Beacon. No w sumie też fajnie. Ale teraz idziemy tam. Ja muszę zdobyć ten kilof dziś. Błagam, kilof. Rainbow Sword, fajnie. Co jest? Jeszcze tutaj szybko. Błagam, kilof. W sumie potki też mogą być. Jest taki głupi. Nie widzę, wejdziemy dalej po prostu. Łapaj potkę. Nie. Dobra, mam jakieś uzbrojenie. Zabiegniemy dalej, bo trzeba ten cały rejs dokończyć. O, nice. Boże, co to jest? Czym ty jesteś? Dobra, idziemy dalej. Boże. Co tu się stało? Dziury na pół mapy. O! O! O nie. Nie. Nie, to zbyt mnie kopaniem. Na serio. Dobra, to wykopię. Nie. Nie. Why? Najgorzej będzie tam na górze będzie jakaś lawa.
Po co to mi, nie mam pojęcia. To wywal, to wywal, to wywal, to wywal, to wywal, to wywal, to, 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 to i to. Dobra, uwaga, o tym momencie. Tarcza! Może magiczna tarcza? Nie, po prostu widzę tarcza. Po prostu tarcza. Temat, zobaczymy. Co mi dało, nie mam pojęcia. Uwaga. Beacon, fajnie. Dżeb. I po dżebie. Boże, co ja robię? No to jest panie TNT. Chłopie, nie gin mi teraz. Chłopie. Nie, nie giń. Poczekaj. Nie widać tam w ogóle jeszcze konto nawet, najgorzej. Pyk, pyk. Rozwalony. Łaj, nie. Dobra, 10 by się przydało. To lecimy. Może jakiś... Co to jest? Dzień dobry drop. Czy o dużo proszę? Dara, beacon może być. Wystarczy mi O! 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 My się chyba dogadamy. O! Co to jest? Wywal to, chłopie.
Nie! Nie! Ja tego chyba nigdy nie przejdę, widzowie. Ja o dużo nie proszę. Dobra, bro. O! Battle. Giń, wiedźmo. Giń. Dobra, pozbyłem się jej. Killer? Healer. Dobra, i chyba... O nie. Hops. Hops. Nie! Szybko, szybko. Ja nie robię na dzisiaj cięć. Idź stąd. Ja o to nie proszę. Nie, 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 nie. Tak nie będzie. Rozpęd. Jest! Dobra, nic mi się dobrze chodzić. Dobra, zabiję sobie, bo one dają... Nie, czy to wydawaje się te cool rzeczy, nie wiem. Błagam. O nie, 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 nie. Mirror. Mirror. O, co to? Spawn diamond. Czy ty mnie bijesz? Chyba nie. To mnie bije? Czy to mnie bije? Nie!
Ja przeszłem. O, fajnie, te kostki. I co to będzie? No! Nie. A w sumie? Why? Dobra, widzę. Zdenerwowałem się. Speedrunujemy to. Speedrunujemy. Oddać to, dobra, to tu. Ja to muszę przejść. Trochę ominę te dwa lucky bloki. Szybko. Nie. Please. Don't kill me. Please. Please. Don't kill me. Nie. O. Jest. Przeżyję to jakoś. Przeżyjemy. Widzowie, my to przeżyjemy chyba. Czyżby my przejdziemy cały Lucky Block Race pierwszy raz w życiu? Don't kill me, please. Dobra, szybko, ci taki będzie długi odcinek. Please, no, don't kill me, please. Please. Please don't kill me. Lava. Lava in my living room. Bum, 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 bum. Ha, nie, to była lama, <laughs> nie lawa. XD. Dobra, idziemy dalej, jesteśmy bliżej niż dalej. Bum, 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 bum.
Się nie przekopać. Please don't kill me, please. Widzę, do tej tęczy chyba drugą część Lucky Blocków zrobimy w kolejnym odcinku. No bo ten odcinek trwa długo. Czekaj, bezpiecznej odległości. Nóż? Czyżby? Knaj, fajnie. Dobra. Dobra, przeżyłem to. Spawn point. Dobra, widzowie. Przejdziemy się w kolejnym odcinku już. Czy to jest chmura? To jest chmura! XD. Truskawki. Śmieci. O, o. Jak ty masz błęd? Rainbow jakiś. Chodź, chodź, ja nie chcę, żebyś spadł. Nie umiem. Dobra, to lecę. Nie, kto to wymyślił? Dobra, potem Lucky Block. Don't kill me, don't kill me. Please, please don't kill me. Please don't kill me. Please don't kill me. Please don't kill me. Please. O, bezpieczny, widzowie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Ten Lucky Block Race będziemy dokończać. Na razie, pa!